Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam was serdecznie. Chciałabym was dzisiaj zaprosić do drugiej części gry Małpka i Banany, którą udało mi się znaleźć w sieci. Zaraz sobie zaczniemy, ale póki co chciałabym wam jeszcze powiedzieć, czym ona się różni od części pierwszej. Otóż tym, że w tamtej były dwie małpki, a tutaj mamy cztery małpki. Tam jedna kradła banany, jedna odwracała uwagę goryla, tutaj jedna odwraca uwagę goryla, a trzy kradną bananki przepyszne. No dobra, no to rozpoczynamy naszą przygodę. A oto zły goryl i trzy przyjaciółki, które zaraz będą podkradać banany, jak tylko czwarta małpka odwróci jego uwagę. Hmm, cóż, jakoś mało ekonomicznie to robi. Może tak y, jedna by kradła banany, a trzy odwracałyby jego uwagę. Chyba to byłby bardziej skuteczny sposób, tak mi się wydaje. No ale cóż. O, no właśnie, no właśnie. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Tak to się kończy. <laughs> Jak bierzemy coś bez pytania. Ja tylko chciałam pożyczyć sobie tego bananka. Popatrz, ile nas tutaj jest. Aż cztery jesteśmy, a ty jesteś jeden. I masz cały worek przepysznych bananków. Ojej. No nie. <laughs> Znowu to samo. Naprawdę, pomimo tego, że są trzy małpki, które kradną banany, wcale nie jest łatwiej. Wcale nie jest łatwiej. A nawet powiedziałabym, że gorzej, bo trochę dalej do tego worka naszego. Wcale nie widać, że w buzi mamy bananka. Wcale. Ojej. Hmm, ta jedna średnio sobie radzi z odwracaniem uwagi goryla. A może tak pół na pół? Dwie by odwracały jego uwagę, a dwie by kradły. Na przykład jedna z jednej strony, druga z drugiej. O. Chyba nie idzie mi zbyt dobrze. O, a tamta cały czas dostaje po głowie, biedna. Mam nadzieję, że potem podzielicie się z nią tymi bananami, co teraz kradniecie. O, chyba nie będzie żadnego podziału, bo zaraz nas zje goryl. <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz. No spójrz tam. Hmm? Aż się boję zaryzykować. Kokos. No nie, no nie! Ciężko się naprawdę wstrzelić w tą chwilę, kiedy on się patrzy gdzie indziej. No patrz się tam, patrz się tam. Tam ci dokuczają. My jesteśmy grzeczne. Chcemy ci tylko dotrzymać towarzystwa, bo jesteś taki samotny. Jeszcze wpędzisz się w depresję, jedząc samotnie posiłek. No. Dobra. Drugi banan idzie do wora.
O! Super. No spójrz tam, spójrz tam. Tam ci dokuczają, tam ci dokuczają. My jesteśmy grzeczne. O, nie jest łatwo, nie jest łatwo. Oj, chyba za długo spędził czas w samotności i teraz jest takim wstrętnym samolubem. Hmm. No cóż, trochę mu się nie dziwię. Chodził, zbierał te banany. My się obijałyśmy, w sensie my, małpki. A teraz chcemy razem z nim zasiąść do stołu? No tak nie może być, tak nie może być. Jeszcze raz, jeszcze raz. Poprawię sobie uszko. Ach. Hmm. Coś to średnio wam idzie, moje drogie. Pomóżcie swojej koleżance odwrócić jego uwagę. Jedna by wskoczyła mu na oczy, druga na, na przykład na łapę. I od razu byłoby łatwiej. <laughs> A dwie pozostałe mogłyby worek cały ukraść, a nie tam pojedyncze sztuki. O, no i spójrz tam, no. <laughs> Ten orzech kokosowy to nawet w ogóle nie <laughs> odwraca jego uwagi, nawet głowy nie odwraca. Zły goryl. No nie, no nie, już tak dobrze nam szło. Dobra, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Musimy się zaprawić w bojach. Naprawdę trudna ta gra. No tam spójrz, tam spójrz. Szybko, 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 szybko. Dobra, jeden banan. O! <laughs> No co się tak na nas gapisz? Idzie trzeci. Tam spójrz. O, przerywam wcześniej, bo już się trochę boję ryzykować. O tak, o tak, to jest najlepszy sposób. Zdecydowanie. Kiedy skoczy mu na głowę i cały czas zasłania mu oczy. No to wtedy jest najlepszy sposób. O, to nic nie daje kompletnie. No wskocz mu na głowę, wskocz mu na głowę, to naprawdę było skuteczne. Czemu się trzymają takich niesprawdzonych metod? O właśnie, o właśnie, szybko, szybko, moje drogie. Chociaż dla każdej będzie po jednym, chociaż tyle. siedemdziesiąt. O, jest! Udało nam się, jaki fajny marsz odprawia nasza małpka! Udało się chociaż te parę bananów ukraść, no i mamy siedemdziesiąt punktów. Oj, zdecydowanie nie jest to łatwa gra, moi kochani. Chciałabym, żebyście sobie w nią zagrali i ocenili, czy jest łatwiejsza od tej pierwszej części, czy trudniejsza. A ja tymczasem chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do innych gierek na moim kanale. Żegna się z wami BlueJane. Cześć!